Witamy Was serdecznie. Przygotujcie gazetę zgiętą na pół i ćwiczcie razem z nami. Chwytamy gazetę i wstajemy. Unosimy gazetę z wdechem, opuszczamy z wydechem. W górę wdech, w dół wydech. Zatrzymujemy na wysokości pasa i idziemy, unosząc kolana do gazety. Dotykamy raz prawym, raz lewym kolanem. Unosimy gazetę, robimy skłon, kładziemy, przeskakujemy i znowu w górę, w górę, w dół i przeskok. Idziemy dookoła gazety na palcach, na piętach. Idziemy jak niedźwiedź dookoła i skaczemy jak żaba. Siadamy, zabieramy gazetę, unosimy robiąc wdech, opuszczamy robiąc wydech. Oddychamy. Otwieramy gazetę, kładziemy na podłodze. Będziemy na zmianę biegać i wykonywać asany. Biegniemy na gazecie. Biegniemy. Motyl. Łączymy stopy, kolana szeroko. Robimy skrzydełka z rąk i z nóg. Staramy się wydłużyć plecy. Biegniemy.
Stolik. Siadamy, kładziemy stopy, dłonie i unosimy biodra w górę, tak aby gazeta znalazła się pod stołem. Unosimy i trzymamy. Oddychamy, staramy się utrzymać biodra wysoko. Biegniemy. Łódka. Siadamy, unosimy ręce, nogi, utrzymujemy równowagę. Cały czas oddychamy. Biegniemy. Drzewo. Robimy pozycję drzewa na jedną nogę, na drugą. Opieramy na łydce lub na udzie. Biegniemy. Rekin. Kładziemy się na brzuchu. Nogi proste, ręce łączymy za pośladkami. Unosimy ręce, nogi, głowę. Trzymamy. Biegniemy. Robimy koci grzbiet. Wypychamy plecy w górę i w dół. Biegniemy. Żaba. Kucamy w pozycji żaby, kolana szeroko, ręce między nogami. Trzymamy. Biegniemy.
Pozycja szczęśliwego dziecka. Kładziemy się na plecach. Ugięte nogi szeroko. Łapiemy stopy od zewnątrz, za zewnętrzne krawędzie i trzymamy. Tak jak malutkie dziecko. Biegniemy. Czwórka. Siadamy. Zakładamy jedną nogę na drugą i unosimy biodra. Zmiana nogi. Unosimy biodra. Przytrzymujemy chwilkę i biegniemy. Tygrys. Klękamy. Unosimy jedną nogę w górę. Staramy się przyciągnąć stopę do głowy. Przytrzymujemy. Zmieniamy nogę. Nasza noga to ogon tygrysa. Biegniemy. Zając. Opieramy się na głowie, na czubku głowy. Wyciągamy ręce w górę. Biegniemy. Krokodyl. Kładziemy się na brzuchu. Opieramy czoło na dłoniach i odpoczywamy w pozycji krokodyla. Ostatnia nasza pozycja to będzie pozycja łuku. Uginamy nogi w kolanach.
Przytrzymujemy stopy dłońmi i unosimy się w górę. Unosimy nogi, unosimy klatkę piersiową, głowę. Trzymamy, oddychamy. I rozluźniamy. Pozycja krokodyla. Rozluźniamy wszystkie mięśnie. Oddychamy. Dziękujemy Wam bardzo i do zobaczenia.